Czułam chłód długopisu w moich drżących palcach. Papier był szorstki, prawie ranił opuszki. Podpisałam, czując na karku ich chciwe spojrzenia. Dźwięk skrobania stalówki po dokumencie był jak wyrok wydany na moją własną duszę, na moje dziecko, na wszystko, w co wierzyłam. Wtedy jeszcze nie zdawałam sobie sprawy, że ten sam długopis, ta sama drżąca dłoń stanie się narzędziem mojej ostatecznej, cichej zemsty. Mój syn Marek i jego żona Aneta chcieli wszystkiego. Całego mojego życia zamkniętego w sześćdziesięciu pięciu metrach kwadratowych mieszkania w centrum Łodzi i oszczędnościach, prawie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Żądali, bym wydziedziczyła ich siostrę, a moją córkę, Kasię, która od lat pracowała w Anglii. Myśleli, że wygrali, ale to ja napisałam ostatni rozdział tej historii, a jego finał był zapisany niewidzialnym dla nich atramentem. Wróćmy do tamtego dnia. Siedziałam w zimnej, pachnącej kurzem i starymi dokumentami kancelarii notarialnej, którą wybrali oni. Nie moją, zaufaną, prowadzoną od lat przez pana mecenasa Nowaka, którego znałam jeszcze z czasów, gdy mój mąż, świętej pamięci, załatwiał u niego sprawy naszej małej firmy. Nie, to była kancelaria po drugiej stronie miasta, należąca do jakiegoś młodego, gładko ubranego człowieka, który unikał mojego wzroku. Marek stał za mną, jego ręka niby opiekuńczo spoczywała na moim ramieniu, ale czułam, jak jego palce wbijają się w mój stary sweter. Aneta siedziała naprzeciwko, uśmiechając się słodko, ale jej oczy, małe i błyszczące, śledziły każdy mój ruch. To był koniec wielotygodniowej męki. Zaczęło się niewinnie. Najpierw były sugestie. Mamo, my tu o ciebie dbamy na miejscu, a Kasia daleko. Nawet na święta nie przyjeżdża, mówiła Aneta, podając mi talerz zupy, który smakował jak popiół. Potem były narzekania. Wszystko drożeje, mamo. Nasze pensje ledwo starczają. A przecież tobie też leki kupujemy, zakupy robimy. Wtrącał Marek, chociaż dobrze wiedziałam, że za wszystko oddawałam mu co do grosza z mojej skromnej emerytury. Prawdziwy szturm zaczął się, gdy podupadłam na zdrowiu. Dwa lata temu miałam lekki zawał i od tamtej pory siły już nie te. Wtedy ich troska stała się nagle bardzo intensywna i bardzo interesowna.
Zaczęli przychodzić codziennie. Aneta krzątała się po kuchni, przestawiając moje stare kubki i narzekając na bałagan. Marek siadał w fotelu mojego męża i przeglądał moje rachunki. Nie zapomnijcie zasubskrybować i napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta czy kraju i o której godzinie oglądacie. A teraz wracajmy do historii. To właśnie wtedy. Któregoś wieczoru po raz pierwszy padły te słowa. Mamo, musimy porozmawiać o testamencie, zaczął Marek tonem śmiertelnie poważnym. Serce zabiło mi mocniej. Jaki testament, synku? Przecież wszystko jest ustalone. Po połowie dla ciebie i dla Kasi, tak jak z ojcem chcieliśmy. Marek westchnął ciężko, jakby dźwigał na barkach cały świat. No właśnie, mamo. Ale czasy się zmieniły. Kasia jest ustawiona w tym Londynie. Zarabia w funtach. A my? My tu jesteśmy, w Polsce. My będziemy się tobą opiekować do końca. To nam przypadnie cały ciężar. Czy to nie jest sprawiedliwe, żeby to mieszkanie i oszczędności zostały dla nas? Czułam, jak narasta we mnie zimna złość. Sprawiedliwe? Moja Kasia, która dzwoniła co drugi dzień, płacząc do słuchawki, że nie może przyjechać przez tę swoją pracę, bo ledwo wiąże koniec z końcem, spłacając kredyt za klitkę w obcym mieście. Kasia, która co miesiąc wysyłała mi paczki z angielskimi herbatami i witaminami, na które sama nie miała pieniędzy. To ona miała być tą ustawioną? Próbowałam protestować, tłumaczyć, ale moje słowa odbijały się od ściany ich chciwości. Każdy mój argument był zbijany tym samym. My jesteśmy tu, a jej nie ma. To stało się ich mantrą. Presja rosła z dnia na dzień. Przestali pytać, zaczęli żądać. Były ciche dni, kiedy przychodzili i siadali w milczeniu, patrząc na mnie z wyrzutem. Były kłótnie, podczas których Marek podnosił głos, a Aneta zalewała się krokodylimi łzami, mówiąc, jak bardzo ich krzywdzę. Byłam zmęczona, chora i coraz bardziej samotna. Czułam się osaczona we własnym domu. Każdy dzwonek do drzwi przyprawiał mnie o palpitację serca. W końcu pękłam. Pewnego wieczoru, gdy Marek znowu zaczął swoją litanię o niesprawiedliwości, powiedziałam cicho: Dobrze, zróbmy tak, jak chcecie, tylko dajcie mi już święty spokój.
Jego twarz rozjaśniła się w triumfalnym uśmiechu. Aneta podbiegła i uściskała mnie tak mocno, że zabrakło mi tchu. Już następnego dnia byli umówieni u tego ich notariusza. I tak znalazłam się w tym obcym, zimnym biurze z długopisem w ręku. Notariusz odczytał beznamiętnym głosem akt notarialny, w którym ja, Teresa Kowalska, w pełni władz umysłowych, cały swój majątek, czyli mieszkanie przy ulicy Zachodniej siedem w Łodzi oraz wszelkie środki finansowe, zapisuję swojemu synowi, Markowi Kowalskiemu. Słowo wydziedziczam nie padło, ale skutek był ten sam. Moja córka, Katarzyna, nie dostawała nic. Podpisałam. Dokument został opieczętowany. Marek wziął swój egzemplarz i schował go do teczki z miną zwycięzcy. Aneta cmoknęła mnie w policzek, a jej szminka zostawiła na mojej skórze lepką, czerwoną plamę. Widzisz, mamo? Tak jest najlepiej dla wszystkich, powiedziała. Odprowadzili mnie do domu. Marek nawet pomógł mi wejść po schodach, czego nie zrobił od miesięcy. Na progu mojego mieszkania pożegnali się szybko. Mieli ważne sprawy do załatwienia. Wiedziałam, co to za sprawy. Pewnie pojechali świętować do restauracji. Gdy tylko zamknęłam za nimi drzwi na dwa zamki, osunęłam się po nich na podłogę. Łzy, które powstrzymywałam przez tyle tygodni, wreszcie popłynęły. Płakałam nad swoją słabością, nad chciwością syna, nad krzywdą, którą wyrządziłam Kasi. Płakałam nad ruinami mojej rodziny. Ale kiedy tak siedziałam na zimnej posadzce, w ciszy mojego starego mieszkania, coś we mnie zaczęło się zmieniać. Smutek zaczął ustępować miejsca złości, a złość przekształcała się w zimną, twardą determinację. Oni myśleli, że to koniec. Nie wiedzieli, że to dopiero początek. Wstałam, obmyłam twarz zimną wodą i podeszłam do starego telefonu z tarczą. Drżącymi palcami wybrałam numer do Kasi. Musiałam jej wszystko powiedzieć. To był pierwszy krok. Pierwszy element planu, który właśnie rodził się w mojej głowie. Kiedy Kasia odebrała, jej głos był jak zawsze ciepły i zatroskany. Cześć, mamusiu. Co słychać? Wszystko w porządku?
Nie potrafiłam dłużej udawać. Wybuchłam płaczem i opowiedziałam jej o wszystkim. O presji, o kłótniach, o wizycie u notariusza. Słuchała w milczeniu, a ja słyszałam w słuchawce tylko jej ciężki oddech. Kiedy skończyłam, przez chwilę panowała cisza. Bałam się, że będzie zła, że będzie miała do mnie żal. Ale Kasia powiedziała tylko dwa słowa, które złamały mi serce na nowo. Biedna mamusia, szepnęła. I wtedy to ja usłyszałam, jak ona zaczyna płakać. Nie płakała nad mieszkaniem czy pieniędzmi. Płakała nade mną. Mamusiu, nie przejmuj się tym. To tylko rzeczy. Najważniejsze, żebyś ty miała spokój. Jeśli to miało ich uspokoić, to może i dobrze. Poradzimy sobie. Jej dobroć i wyrozumiałość były jak nóż w moim sercu. Wiedziałam, że nie mogę tego tak zostawić. Rozmowa z Kasią dała mi siłę. Słuchaj, córeczko, powiedziałam, a mój głos był już pewniejszy. To jeszcze nie koniec. Mam pewien pomysł. Ale musisz mi zaufać i o nic nie pytać. I pod żadnym pozorem nie mów nic Markowi. Zgodziła się bez wahania. Następnego dnia rano ubrałam się w mój najlepszy płaszcz, wzięłam laskę i wyszłam z domu. Powiedziałam Markowi przez telefon, że idę do lekarza na kontrolę. Kłamałam bez mrugnięcia okiem. Tak naprawdę poszłam w zupełnie inne miejsce. Skierowałam swoje kroki do małej, starej kamienicy w centrum, gdzie od trzydziestu lat swoją kancelarię prowadził pan mecenas Nowak. Weszłam do środka bez zapowiedzi. Jego sekretarka, starsza pani, która pracowała tam od zawsze, spojrzała na mnie ze zdziwieniem. Pani Tereso, co za niespodzianka. Pan mecenas jest zajęty, ale... Zaczęła. To pilne. Przerwałam jej. Proszę powiedzieć, że chodzi o ostatnią wolę. To hasło zadziałało. Po pięciu minutach siedziałam w gabinecie pana Nowaka, pachnącym kawą i starymi książkami. Mecenas, siwy, stateczny pan o łagodnym spojrzeniu, wysłuchał mojej historii ze zmarszczonymi brwiami. Kiedy skończyłam, zdjął okulary i potarł zmęczone oczy. Pani Tereso, to, co pani opisuje, to jest podręcznikowy przykład wywierania presji na osobie starszej. To jest podłe i niemoralne, powiedział cicho.
Wiem, panie mecenasie. Dlatego tu jestem. Chcę to odkręcić. Chcę napisać nowy testament, prawdziwy i ostateczny. Mecenas Nowak pokiwał głową. Oczywiście. Prawo jest w tej kwestii jednoznaczne. Testament sporządzony z datą późniejszą automatycznie anuluje wszystkie wcześniejsze. Ten dokument, który podpisała pani wczoraj pod przymusem, stanie się bezwartościowym świstkiem papieru. Pytanie brzmi, jaka jest pani nowa, prawdziwa wola? Zastanawiałam się nad tym całą noc. Mogłam po prostu zapisać wszystko Kasi. To byłoby sprawiedliwe. Ale chciałam czegoś więcej. Chciałam, żeby Marek dostał lekcję. Lekcję, której nigdy nie zapomni. Chciałam, żeby jego chciwość obróciła się przeciwko niemu w najbardziej spektakularny sposób. Panie mecenasie, zaczęłam powoli, ważąc każde słowo. Nie chcę zapisywać wszystkiego córce. Ona nie jest materialistką, poradzi sobie. Chcę, żeby cały mój majątek, mieszkanie, oszczędności, wszystko zostało przekazane na cele charytatywne. Mecenas uniósł brwi. To bardzo szlachetna decyzja, pani Tereso. Ma pani na myśli jakąś konkretną organizację? Tak. Chcę, żeby wszystko trafiło do lokalnego hospicjum imienia świętej Anny. Mój mąż spędził tam ostatnie dni. Wiem, jak dobrą robotę robią ci ludzie i jak bardzo potrzebują pieniędzy. Przez chwilę panowała cisza. Mecenas Nowak patrzył na mnie z szacunkiem. Rozumiem. A co z pani synem? Czy chce go pani całkowicie wydziedziczyć? Tu właśnie tkwił haczyk. To była najpiękniejsza część mojej zemsty. Nie, powiedziałam z lekkim uśmiechem. Nie chcę go wydziedziczać. Chcę, żeby dostał dokładnie to, co zgodnie z polskim prawem musi dostać. Ani grosza więcej. Pan Nowak uśmiechnął się po raz pierwszy tego dnia. Zrozumiał mój plan w jednej chwili. Zachowek, powiedział. Sprytne, bardzo sprytne. Zgodnie z prawem, synowi jako zstępnemu należy się zachowek w wysokości połowy tego, co by dostał, gdyby dziedziczył ustawowo. Nie możemy go tego pozbawić bez udowodnienia w sądzie, że dopuścił się wobec pani ciężkiego przestępstwa, co jest trudne. Ale ograniczając jego udział do absolutnego, ustawowego minimum, wysyła pani bardzo czytelny sygnał. Dostanie trochę gotówki, ale straci wszystko to, na czym mu tak zależało. Mieszkanie i kontrolę nad całym majątkiem. To było idealne. Marek nie będzie mógł powiedzieć, że go wydziedziczyłam.
Dostał przecież swój udział. Tyle, że ten udział był żałosnym ochłapem w porównaniu z tym, co myślał, że zgarnie. Był policzkiem wymierzonym z zagrobu. Spisaliśmy wszystko tego samego dnia. Siedziałam w tym przytulnym, znajomym gabinecie i czułam, jak z każdym zdaniem dyktowanym mecenasowi wraca mi godność. Kiedy składałam podpis na nowym, ostatecznym testamencie, moja ręka ani drgnęła. Byłam spokojna i pewna swojej decyzji. Pan Nowak schował dokument do opieczętowanej koperty i zamknął ją w swoim sejfie. Ten dokument poczeka tutaj na odpowiedni moment, pani Tereso. Nikt się o nim nie dowie aż do dnia, w którym będzie musiał zostać otwarty. Wyszłam z jego kancelarii, czując się o dwadzieścia lat młodsza. Wróciłam do domu, a kiedy Marek zadzwonił wieczorem zapytać, jak wizyta u lekarza, odpowiedziałam spokojnie, że wszystko w porządku. Wyniki są dobre. Od tamtego dnia zaczęłam prowadzić podwójne życie. Dla Marka i Anety byłam tą samą, starą, uległą matką. Przyjmowałam ich udawaną troskę, słuchałam ich planów na przyszłość. Planów, które oczywiście dotyczyły mojego mieszkania. Pewnego dnia Aneta przyniosła próbki kolorów farb. Mamo, pomyśleliśmy, że jak już nas tu będzie na stałe, to odmalujemy salon. Ten beżowy jest trochę przygnębiający, nie sądzisz? Może jakaś oliwkowa zieleń? Uśmiechnęłam się tylko i powiedziałam, że to piękny kolor. Innym razem Marek przyszedł z jakimś człowiekiem, który mierzył okna. To mój znajomy, mamo. Sprawdza, czy da się wstawić nowe, plastikowe. Te twoje stare, drewniane strasznie przepuszczają ciepło. Będzie taniej w zimie. Kiwałam głową, pozwalając im snuć te ich plany. Każde ich słowo było dla mnie jak miód na serce, bo wiedziałam, jaką niespodziankę im szykuję. Grałam swoją rolę idealnie. Jednocześnie potajemnie prowadziłam swoje sprawy. Zaczęłam porządkować dokumenty. Zebrałam wszystkie rachunki, akty własności, wyciągi z banku. Wszystko spakowałam do jednej teczki i przekazałam panu Nowakowi, żeby po mojej śmierci wykonawca testamentu miał jak najmniej pracy. Dzwoniłam do Kasi jeszcze częściej niż zwykle. Nasze rozmowy były moją jedyną ucieczką do prawdy. Nigdy nie powiedziałam jej o Nowym Testamencie. Nie chciałam jej w to mieszać. To była moja sprawa, moja zemsta. Ona miała tylko wiedzieć, że ją kocham i że wszystko będzie dobrze. Czas mijał. Mój stan zdrowia powoli się pogarszał, ale mój duch był silniejszy niż kiedykolwiek. Marek i Aneta, pewni swego, stali się nawet bardziej znośni. Skoro dostali to, czego chcieli, nie musieli już wywierać presji.
Teraz grali rolę kochających dzieci, czekających cierpliwie na spadek. Nie mieli pojęcia, że ich spadek z każdym dniem topniał w ich urojeniach i zamieniał się w dar dla ludzi, którzy naprawdę na niego zasługiwali. Moja ostatnia wizyta u lekarza była ostateczna. Rak, który do tej pory drzemał, zaczął się rozrastać. Zostało mi kilka miesięcy, może pół roku. Przyjęłam tę wiadomość ze spokojem. Byłam gotowa. Załatwiłam wszystko, co miałam do załatwienia. Posprzątałam w swoim życiu i w swoim sercu. Nie czułam nienawiści do Marka. Czułam tylko ogromny, bezbrzeżny żal, że mój własny syn okazał się kimś tak małym. Odeszłam cicho, we śnie, pewnej wiosennej nocy, dokładnie rok i dwa miesiące po tym, jak podpisałam pierwszy, fałszywy testament. A potem nadszedł dzień sądu. Tak przynajmniej wyobrażam sobie to, co stało się później. Kasia opowiedziała mi o tym w swoich myślach, kiedy odwiedzała mój grób. Wszyscy zebrali się w kancelarii mecenasa Nowaka. Marek z Anetą, ubrani w czerń od stóp do głów, z minami pełnymi udawanego smutku i ledwo skrywanej ekscytacji. Kasia była połączona przez wideokonferencję z Londynu. Jej twarz była opuchnięta od płaczu, ale spokojna. Marek trzymał w ręku swoją kopię testamentu, tego, który podpisaliśmy w jego obecności. Położył ją na stole z pewnością siebie. Pan Nowak spojrzał na niego znad okularów i powiedział: Panie Kowalski, dziękuję, ale mam tutaj dokument, który ma pierwszeństwo. I położył na stole swoją opieczętowaną kopertę. Mina Marka musiała być bezcenna. Co to jest? Zapytał, a w jego głosie pojawiła się pierwsza nuta paniki. To jest, proszę pana, ostatni i prawomocny testament pani Teresy Kowalskiej, sporządzony dnia piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc dzień po sporządzeniu dokumentu, który pan posiada. Aneta zbladła. Marek otworzył usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Pan Nowak złamał pieczęć i zaczął czytać. Czytał powoli, wyraźnie, delektując się każdym słowem. Kiedy doszedł do kluczowego fragmentu, w pokoju zapadła grobowa cisza.
Ja, niżej podpisana, Teresa Kowalska, będąc w pełni władz umysłowych, oświadczam, że cały mój majątek, w tym prawo własności do lokalu mieszkalnego numer dwanaście przy ulicy Zachodniej siedem w Łodzi wraz z całym wyposażeniem oraz wszelkie środki pieniężne zgromadzone na moich rachunkach bankowych i lokatach po odliczeniu kosztów pogrzebu, w całości przekazuję w formie darowizny na rzecz hospicjum imienia świętej Anny w Łodzi. Słyszę ten dźwięk do dziś. To był zduszony pisk Anety. Marek poderwał się z krzesła. Jego twarz była purpurowa z wściekłości. To niemożliwe. To oszustwo. Matka była chora. Nie wiedziała, co robi. Mamy inny testament. Pan Nowak spokojnie kontynuował, jakby nic się nie stało. W testamencie znajduje się również zapis dotyczący pana, panie Marku. To dało Markowi promyk nadziei. Może jednak coś dla niego było. Może to wszystko było jakimś nieporozumieniem. Swojemu synowi, Markowi Kowalskiemu, czytał dalej mecenas. Zapisuję należny mu z mocy ustawy zachowek, który ma zostać wypłacony w gotówce po spieniężeniu masy spadkowej. I to był koniec. Cisza. Marek stał i patrzył na notariusza, a jego mózg próbował przetworzyć to, co właśnie usłyszał. Zachowek. Słowo, które brzmiało jak wyrok. Aneta zaczęła histerycznie płakać. Ale jak to? A mieszkanie? Nasze mieszkanie? Pan Nowak złożył dokument i spojrzał na nich zimno. Mieszkanie, szanowna pani, należy teraz do hospicjum. Państwu, a konkretnie panu Markowi, należy się jedynie równowartość pieniężna jednej czwartej całego majątku. Po wycenie, sprzedaży mieszkania i podliczeniu oszczędności otrzyma pan przelew na stosowną kwotę. To wszystko. Odczytanie testamentu uważam za zakończone. Kasia opowiadała, że reszta była jak zły sen. Marek zaczął krzyczeć, oskarżać mecenasa o spisek, grozić sądem. Aneta szlochała, że zostali z niczym. Pan Nowak spokojnie poinformował ich, że testament został sporządzony zgodnie z prawem, przy świadkach i jest niepodważalny. Każda próba jego obalenia skończy się tylko stratą pieniędzy na adwokatów. Zamiast kilkuset tysięcy złotych i mieszkania w centrum miasta, na które już mieli plany, dostali obietnicę przelewu na kwotę, która może i nie była mała, ale stanowiła żałosny ułamek tego, co stracili przez własną chciwość. Cały ich plan, całe miesiące manipulacji, udawanej troski, wszystko to obróciło się w pył.
Zostali z niczym oprócz wstydu i goryczy porażki. Kasia rozłączyła się w trakcie tej awantury. Nie musiała tego słuchać. Wiedziała, że zrobiłam to, co uważałam za słuszne. Nie dostała nic, ale też niczego nie chciała. Dostała coś znacznie cenniejszego. Dowód na to, że sprawiedliwości stało się zadość. Moja zemsta nie była głośna. Nie było krzyków ani fanfar. Była cicha jak ostatni oddech. Była zapisana na kartce papieru, ukryta w sejfie, czekająca na swój czas. Ale jej echo będzie rozbrzmiewać w życiu Marka już na zawsze. Nauczył się w najgorszy możliwy sposób, że miłości nie da się kupić, a szacunku nie można wymusić siłą. Dowiedział się, że chciwość to droga donikąd, a ostatnie słowo, ostatnie słowo zawsze należy do matki.